Dobra, podpisane. Dobra, zobaczmy tą chatę. Jak się nie zespawnuje tutaj nic szczególnego, no to już trudno, nie będziemy teraz levelować. Krzychu. Dobra, zobaczmy tą chatę i pójdziemy na Fall Guys.
Witamy, witamy, witamy!
Serdecznie.
Przyjechałem swoją nową furą. Jak wam się podoba moja nowa fura?
Siema, siema!
Nie, tak naprawdę to jest fura Kasi, ale moi drodzy, w
O tej porze każdy wypić może.
Ty już to nie furuj.
dzisiejszym dniu wprowadzamy się do nowego domu. Jak widzieliście już, znaczy widzieliście już nowy dom ekipy, ale nie widzieliście jeszcze domu naszego, czyli mojego, Majka, Kasi i Łukasza.
Pog? Czat pewnie będzie jakiś słaby, co?
Na razie jesteśmy tylko my. Pokażemy wam dzisiaj całe mieszkanko, jak wygląda. Pokażę wam mój pokój, ponieważ jest taki niezwykły. Mogę tak to ująć, że jest po prostu niezwykły. Brakuje nam jeszcze kilku rzeczy, między innymi z tego co wiem, materacy na łóżka. Mi brakuje szafy w pokoju, Kasi i Łukaszowi również, więc prawdopodobnie później wybierzemy się do sklepu, aby zakupić właśnie te rzeczy, ale najpierw pokażemy wam mieszkanko.
PKBQ, dziękuję bardzo. <clears throat>
Przeniesiemy wszystkie rzeczy z garażu, ponieważ tam leżą wszystkie rzeczy, które przywieźliśmy z domu ekipy z sezonu pierwszego i wniesiemy sobie je do pokoju, poustawiamy sobie, żeby jako tako to wyglądało, no a później no to się zobaczy.
Okej. Nice, Alex, przestań już spamować. Jezus Maria, ileż można. Czy jutro będą oglądane FNCS-y?
Co ciekawe, zginął mi laptop.
No chciałbym na pewno.
Ciekawe kogo to sprawka, ale zginął mi laptop. Ostatnio szukałem go tutaj przed wyjazdem do Świnoujścia i nie było. A jestem pewny, że przyjechał tutaj z resztą moich rzeczy i bardzo ciekawe, czy się znajdzie. To biurko trafia do mnie. Wcześniej było u miksera, ale tym razem trafi do mnie, więc mam biureczko już.
Czyli oni mają dom, ale jakoś blisko siebie, czy co?
Krzesło też mam, jedno z tamtych sobie biorę. No i tak naprawdę muszę kupić jeszcze tylko ten materac do łóżka, no i oczywiście
EWRON będzie dupa? Gdzie? Jak musicie mi dać alert.
szafę, do której schowam sobie różne rzeczy. Mamy mały problem, ponieważ jest winda, jest dźwig osobowy, tak to się profesjonalnie nazywa, bo winda to jest co innego.
Winda.
Więc mamy dźwig osobowy, ale niestety jest jeszcze nieczynny, więc na drugie piętro będziemy musieli dymać z tym wszystkim, no po prostu po schodach, no. Moi drodzy, zapraszam, zapraszam do naszego nowego mieszkanka.
Tak? O, chata, chata!
A, bo to jest twój dom w sumie, Krzychu.
No.
No, ja podpisałem umowę.
Umowa jest na Krzycha.
Zapraszam.
O.
Nie ma źle.
Ej, ej, jednak mamy dużo miejsca.
Zielonko.
Macie fajnie, no.
Jednak mamy dużo miejsca.
To jest oczywiście pokój Kasi i Łukasza.
Kasia!
Ej, no spoko.
Ultra fik!
Fajnie, ładne.
Jest, no.
Panowie jeszcze wczoraj skręcali, jak właśnie byłem podpisać umowę. Popatrzcie, popatrzcie, to jest mój pokój. To jest mój pokój, gdzie łóżko zajmuje 3/4 miejsca w tym pokoju.
Ej, nie, no nie masz źle.
Tutaj będzie
No i git, łóżko ma zająć dużo miejsca. Bo to jest najpiękniejsza rzecz na świecie, łóżko, czat. Kiedy po ciężkim dniu możesz sobie... Ja pamiętam, czat, jak miałem najlepsze łóżko, w jakim spałem, to było jak na EA byliśmy w Stanach. Czat. Wracamy nawaleni z imprezy i ja jedyne, o czym myślę, to ja pierdzielę za 5 minut na Jezusa się położę, wiesz. I jeszcze w ogóle nie dotknę końcówki łóżka, tam było takie ogromne łóżko i myślę, o mój Boże, ale będzie pięknie, nie? I idę uśmiechnięty z drogą powrotną. I chyba się mnie Izak Szylek pytał, czemu jestem taki uśmiechnięty? I mówię, stary, jak sobie zaraz się położę na takim łóżeczku wygodnym. I wiesz, dla nich to było dziwne, no nie? Bo jest jakby W Polsce wtedy było rano, no nie? I oni mówią, że dziwne, że mi się chce spać. A ja mówię, no byczku, no bo ja jak lecę do Stanów, to jestem idealnie przestawiony, bo ja rano w Polsce to ja chodzę spać, w Stanach jest wtedy w noc, no i git, nie? Właśnie pora jest spanka, tak? Przecież jak ja wstaję przed streamem o 18, to 9 godzin do tyłu, to jest 9 rano. 9 rano, a ja obudzony, nowy król, czat, jedyny bez jetlaga.
Wiadro wiadro hej wiaderko o w płucach chmura, że aż ciężko o o o.
Sweter, dziękuję bardzo. Ja jestem przestawiony cały czas na Stany.
Na pewno tam będzie szafa, tu będzie biurko.
Ja się nie mogę odprzestawić.
Nie, no nie ma tak źle.
I tyle.
Jest mało, ale warto.
A Krzychu ma lepszego łóżka.
Tutaj małą
No.
Ty się w złym kraju urodziłeś?
komodę sobie muszę postawić, albo nawet dwie sobie kupię. Tam będzie szafa na ubrania, a tu będzie biurko.
Bez kitu, powinienem w Meksyku.
I to jest wszystko, co w tym pokoju się zmieści.
O Jezu.
<laughs>
A jak go zrobić tak w drugą stronę?
Ale wiesz, myślę, że... Nie.
Ty, ale w Meksyku mieszkać to jest w ogóle swag, nie? Albo na przykład w Wenezueli, albo w tym kraju, w Kolumbii. Czat, patrz, jak w Polsce masz kontakty, to mówisz, no, znam sędziego, nie? Albo coś. A tam na przykład mówisz, no siema, znam kartel Sinaloa. Jak mi nie oddasz kredek, to twoja głowa będzie nabita na palu S. I patrz, po pierwsze, nie masz jak tego zweryfikować, no bo co, pójdziesz do kartelu i się zapytasz, siema, znacie Michała Nowaka? No wiadomo, że tak nie powiesz, bo jesteś obsrany, nie? A wiesz, a ja wtedy mogę mówić, no byczku, ja znam kartel, nie? Pozdro 600.
Nie no, jest git. Jest mały pokój, więc będzie mały bałagan. O, w ogóle dostaliśmy nowy odkurzacz.
Tak jest!
Całkowicie nowy odkurzacz mamy.
Plusy życia w Kolumbii!
<laughs> Mega spoko.
Będziemy odkurzać.
No i tak to wygląda.
A to dlaczego?
Lodóweczka to jest od stołu, to się rozkłada stół i można sobie włożyć wtedy stół w sensie większy.
Ja znam Masno Gang!
Tam mamy spiżarkę, nowa lodóweczka, tak
O, lodóweczka.
Ja znam Masno Gang, mam za darmo GPS-y, byczku.
jest, ale jest fajna, no. Tutaj TV będzie
Nie.
To są kontakty.
wisiał i też pani powiedziała, że jeżeli chcemy wieszać TV na ścianie, to przez 2 tygodnie jeszcze będą chyba na dole coś robić i oni nam zamontują uchwyty na TV-ka, tylko musimy ich zamówić.
Plusy życia w Polsce! Masno Gang! No, Polska to jest jednak kraj.
A będą mieli TV teraz?
No nie, musimy sobie kupić TV-ka i on który będzie tu wisiał.
Właśnie, bo on dół tylko będzie korzystał, nie?
No będę z tego.
No właśnie.
Ej, ale zajebiście, że masz tu tu masz, patrz, wieszaczki.
No.
On ich da radę.
Tak zamiast szafy po prostu.
W ogóle Łuki na przykład, wiesz, z Kasią i tak, fajnie macie, no wieszak macie, nie, no też fajne mieszkanie, chłopaki, też macie fajne mieszkanie. Możemy już wracać do tej willi naszej, no bo już nuda tutaj, nie?
Może być.
No to Krzychu, ty możesz sobie też tu trzymać rzeczy, nie?
Puste ściany, nic się nie dzieje. A tutaj możesz sobie bluzę położyć, fajnie.
Mogę, ale popatrzcie na to, bo jest tutaj coś fajnego jeszcze.
Tutaj?
Tu przy wejściu do mojego pokoju jest taka oto szafa tutaj.
Szafa, pog!
I jest mega spoko.
O, moja szafa to jest, no.
Masz taki feature w
Tu na buty są
To na kurtki.
domu?
miejscówy, tu jest na buty miejscowa. Na kurtki, no, na kurtki może być,
Pog!
Jeszcze tu jest, jeszcze tu jest.
ale na buciki też. Tak, dokładnie, no.
Tak jak w tamtym domu była złota ściana Werki, tak ja jestem
A Łuki też tu mieszka. A, no to no a. To kto mieszka w tamtym domu? FRIZ, Werka, Tromba, Marcysia i Murciks? I to tyle? I to tyle? A ten dom nie wyglądał na jakiegoś pieprzonego giganta? Przecież ten salon jakieś szyby wszędzie! 365 widok! Obracasz się na lewo! Jakieś w ogóle przejścia podziemne! Ale ma 4 sypialnie tylko.
załamana, że ja sobie
A, o Neuracht, EWRON.
zielone łóżko.
Czekaj, bo Neuracht coś tak. Tak. Czekajcie, udamy, że jesteśmy zajęci.
Ja tak, no i racht 10 min max i spadam. Także będzie wolne. A live do drugiej w nocy, S? A nie, nie. Live mam do... Nienawidzę, jak ktoś się mnie o to pyta, bo ja nie wiem. Jak o 23 zechce mi się grać w Valoranta, to co? Bo doszło mi słychać, że będę chciał grać. A, ta. Ale to raczej jutro, bo dziś Fall Guys chyba. Ale to jeszcze nie jest pewne. UW owo. Sadgę obiecał? No proste czat. Do drugiej normalnie. Valorant.
Michael!
Nie, Michael.
A nie mam papieru tutaj.
Spokojnie czat, spokojnie. Mieliście mnie ostrzec, że będzie dupa, ale nie ma dupy. Jest okej, jest okej.
Więc tak jak widzieliście,
Nogi czat zawsze mogą być. Modelki sobie tak robią zdjęcia. Twitch, no us, no dick, we are clean, right? Przypominam, że mamy kontrakt, nie zbanujcie mnie.
tutaj zawiśnie TV, mamy piękny wypoczynek, ale to jest tutaj, to gdzie idziemy teraz jest najpiękniejsze w ogóle. Ja będę sobie mógł tutaj wychodzić, nie przechodząc przez kuchnię, przez to okno. Jest strasznie niskie, więc mam wyjście na, można powiedzieć, na balkon i zapraszam do góry, bo tutaj dzieje się magia.
Nie, git, git, czat.
Popatrzcie na ten widoczek i popatrzcie na ten tarasik.
Pog!
W ogóle pani mówiła, na te kamienie pod żadnym pozorem, zresztą na trawę też, nie wchodzić na szpilkach, w szpilkach, ponieważ jest tu jakieś, pod spodem jest tylko 15 cm jakiegoś gruntu, na którym ta trawka rośnie, a tam kamienie.
Mam fatalny dzień, normalnie płakać mi się chce, chociaż tyle, że mogę CB pooglądać.
I po prostu jakby się, Kasia, jak coś, to nie można wchodzić tu w szpilkach, bo ja...
Akurat w moim przypadku nie ma problemu.
No, bo pani mówiła, że jak ktoś wejdzie i się przedziurawi, to można zalać mieszkanie, bo się zrobi dziura po prostu.
To się nie zdarzy.
No więc mamy pierwszy tarasik, tylko trzeba
15 centymetrów, że jak ja bym stanął, to ja bym nie ryzykował w ogóle.
zadbać trochę o trawkę. Trzeba ją podlewać, więc zaraz pewnie...
Stardust XS, dziękuję bardzo.
O, jest wąż, będzie można zrobić mały basenik. Ja już chciałam zrobić tutaj plażę.
O, można w ogóle włączyć już teraz. O, można włączyć, żeby się tutaj trawka nawadniała, żeby nam pięknie rosła.
Ej!
Tarasik, można tutaj sobie grillka odpalić, sofę nawet
Pog!
Opalać się.
wstawić, opalać się, wszystko można robić.
Nie no, sofę nie.
Kamilek, będzie kiedyś streamek ASMR? Nie.
Jak ma widok na ulubiony stadion.
Tak.
O.
ASMR? Nie, będzie kiedyś. Czat, będzie. Wiecie co? Wszystko kiedyś będzie. Przecież jak ja mam plan, ja nie wiem, kiedy ja skończę streamować. Nie wiem, no nudy bez streamowania są. Więc z drugiej strony, no nie wiem, jak będę miał na przykład 27 lat, odwali już mi totalnie, wiesz, już Izakowa prawie liczba, to może będę ASMR streamerem, kto wie. Pog? Watermelonek, dzięki bardzo.
No mega spoko. Widoczek tutaj jest przepiękny. Jedna z fajniejszych atrakcji, można tak powiedzieć, z fajniejszych elementów tej chaty, tego mieszkania.
Nie wiem. Przyszedł Twitchowy,
To jest właśnie ten tarasik tutaj.
No.
Z tego miejsca będę podziwiał mój zajebisty samochód już w przyszłym tygodniu.
No, stoi tam fiesta przecież.
No, a to twoja. Także
Fajnie, fajnie.
O, obraził samochód!
moi drodzy, prawdopodobnie następny film będzie o nowym samochodzie, także wyczekujcie.
No.
Niesamowite, że telefonem można zmierzyć szerokość.
Jak rok, jak będziesz miał 60 lat i będziesz streamował.
Ostatnie pomieszczenie tego
Ej, ciekawe, czy kiedyś będę w takim stanie, że powiem: Przestańcie tak pisać na czacie, bo nie nadążam nad czytaniem wiadomości. Ach, ten czat taki szybki. Moderatorzy, czy możemy zrobić slowa na 7 godzin? Bo za duży jest spam teraz na czacie. I najlepiej follower only od 2 lat do przodu.
Miejsca to spiżarnia. Ty, całkiem spora.
Przestańcie pisać, bo nie nadążam nad wiadomościami.
Więc mogą sobie tu stać różne rzeczy, plus alkohol oczywiście. Alkoholu jest trochę. No i niestety musimy go wypić. Wow. A stąd?
Jak ktoś mówi, jak ja w ogóle nadrabiam z czytaniem tego czatu?
Już to już chyba nie ma.
Ja w teorii czatu w ogóle nie czytam. Ja czytam pakiet wiadomości 10. I na przykład w ostatnich 10 wiadomościach na czacie zobaczyłem 2 kekesy, 4 razy XD, jedna osoba napisała nomć, a 10. osoba napisała Izak 5 czysty. Jakby ja czytam w pakietach wiadomości, żadnej nie indywidualnie, po prostu czytam w plikach jakby.
Nie ma chyba, no. Dobra, zobaczcie, cały mój dobytek w 4 kartonach przyniesiony.
Nomć.
Jest strasznie gorąco, strasznie się zmęczyłem. Ale w ogóle jak nosiłem sobie te kartony, to naszła mnie taka refleksja.
I najlepsze jest to, nie zmieniajcie koloru swojego niku, bo ja widzę początek waszego niku i kolor, ja już wiem, kto napisał wiadomość i nie muszę czytać większości.
Takie pytanie, które
Potem jak ktoś zmienił sobie kolor niku, to ja nie wiem, kim jest. W sensie, no, jak przeczytam cały nick, to wiem. Ale na przykład, patrz, Ukesz ma cały nick z caps locka i jest fioletowy, no nie? Jak widzę UK z caps locka, już wiem, że to jest Ukesz i już nie muszę czytać jego reszty niku, tylko jego wiadomość. Bo już po prostu wiem, że to jest on. Przyzwyczajam się do kolorów jakby.
wam może się nasuwać, mianowicie dlaczego akurat ten pokój jest, ten najmniejszy jest mój.
Wizualnie. Pog?
Więc odpowiedź jest bardzo prosta.
Bo tu nie ma czasu na czytanie całego niku, za szybko leci.
Mieliśmy z Majkiem sobie w zasadzie wylosować, który pokój będzie jego, który będzie mój. Ale stwierdziłem, że jak za ten pokój płaci się troszeczkę mniej pieniędzy z racji tego, że jest mniejszy, jest bez jakby wyjścia na balkon, to stwierdziłem, że ja w luksusie mieszkać nie muszę.
Nie ma czasu.
W zupełności wystarczy mi to taki mały pokoik, nie będę przynajmniej w nim, mam nadzieję, robił bałaganu, a dzięki temu będę za niego mniej płacił, co wiąże się z tym, że będę mógł sobie więcej hajsu odłożyć, na przykład na raty leasingowe mojego samochodu, albo na inne rzeczy, więc dla mnie win-win, bo mniej sprzątania, fajniejszy pokój, znaczy fajniejszy, no oczywiście jest mniejszy, więc jest mniej komfortowy, ale ja myślę, że tutaj na spokojnie się pomieszczę, no i mniej hajsiku, znaczy więcej zaoszczędzę, więc dla mnie to jest spoko.
<laughs> Wiadomo, że na samochód S. Pog. Ale to jest totalny easy, bo patrz, masz biurko, nawet widać było jakiś tam nawet fotel wygodny, no nie? I teraz imagine, jeżeli robisz content, albo ogólnie, że tak powiem, pracujesz, że wychodzisz z domu, no nie? To tak naprawdę, co ci w tym pokoju jest potrzebne? No łóżko i jakieś miejsce, żeby sobie pograć, czy coś porobić, no nie? A tak to i tak jak robisz inne rzeczy, to wychodzisz z tego pokoju. No nie? Więc jakby, po co ci jakiś wykoksany pokój, w którym i tak w sumie nie spędzisz czasu, no nie? Więc to jest win. A jeżeli teraz ma taki, powiedzmy, Krzychu rok albo kilka lat takiego, wiecie, farmienia kasy, że tak powiem. Znaczy do farmienia kasy, wiecie, że dużo zarabia, to może sobie zmniejszyć te wydatki, no bo po co ma płacić nie wiadomo ile za czynsz, jak wiesz. S?
Znaczy więcej zaoszczędzę, więc dla mnie to jest spoko. A u Majka i tak sobie będziemy chillować u niego na balkonie, więc spoko.
Nomyć Blood Trail. Miło, że się wszyscy zgadzają, pozytywny stream.
Teraz
Tylko wiecie co, nawet jak jest taki pozytywny stream, to ja i tak wiem, że połowa osób to pisze w ironii, I się i tak nie zgadzają. To jest jak zapytałem się mamy, czy jestem adoptowany i powiedziała, że nie. Nie, zapytałem się, czy byłem planowany. I powiedziała, że tak, byłem planowany. No i co? Ja i tak wiem, że ona pewnie kłamie. No i co? I nic się nie dowiedziałem. Tak samo jak ludzie, którzy mówią, tak, EWRON, pewnie, masz rację. To ja wiem, że i tak połowa pisze w ironii. Ech, nie da się być pozytywnym w internecie.
Polecimy sobie po materace i po szafy, muszę sobie jakąś szafę ładną wkomponować. I fajnie, jakby to była szafa połączona z wieszaczkami, na których mogę powiesić na przykład koszulki oraz z małą komodą, chociaż zastanawiam się, czy komody nie wpieprzyć tam, bo muszę na czymś położyć sobie wszystkie zdjęcia, pamiątki i tak dalej, i tak dalej.
A i ruszyć się muszę, bez kitu. Ruszyłem, ruszyłem.
Niestety w tym momencie nie ma na to miejsca. No ale lecimy sobie kupić materac i tak, bo jak widzicie, łóżeczko jest jeszcze bez materaca.
EWRON, naprawdę masz rację.
Kupię sobie materac, szafę, wreszcie wrócimy i zacznę sobie wszystko pewnie ładnie układać, meblować.
I Watermelonek dzięki za Prima, nie wiem, czy widziałem.
No i zobaczycie efekt finalny, jak będzie
Słuchajcie, Watermelonek nie zgiftował, tylko dał suba z Prima. Za darmo, czat. Za darmo.
wyglądał mój pokoik przez najbliższy prawdopodobnie rok.
Za darmo suba.
Jestem mokry teraz, jak mierzyłem, to mi kapał pot po prostu ze mnie.
Dziękuję.
Ale patrzcie, co jest tutaj. Uwielbiam to robić, uwielbiam to robić.
Porta!
A tak się składa, że w przyszłym tygodniu będę miał dużo takiego zrywania, ale to zobaczycie już na następnym filmie. Mam nadzieję, że na następnym, bo jeszcze po drodze musi wlecieć jeden film z toru, który jest odcinkiem współpracowym, więc nie wiem, który wleci pierwszy, ale mam nadzieję, że ten z samochodem będzie troszeczkę szybszy.
Poka mieszkanie jeszcze.
W każdym razie od razu, jak tylko odbiorę samochód, w ten sam dzień nagram wam odcinek i postaram się go wrzucić w ten sam dzień, żebyście byli jak najbardziej na świeżo. Zresztą muszę to zrobić, bo jak tego nie zrobię, to nie będę mógł wrzucać Instastory, nie będę mógł pokazywać fury, a to będzie trudne, bo będę się nią jarał pewnie przez najbliższy tydzień.
Na świeżo. Włącz streama z Apexa, to będziesz nadążał nad czatem.
Oczywiście, a zresztą nie będę wam więcej mówił, po prostu zobaczycie po prostu na następnym odcinku. Witam serdecznie, jesteśmy w znanej sieci sklepów meblowych, w których znajdziemy sobie materac.
O!
Ja muszę znaleźć również szafkę, tak jak wspominałem, więc zaczynamy naszą przygodę, zaczynamy naszą podróż wśród sypialni, łazienek, kuchni.
Jezu, Ikea jest super. O ile to Ikea. Ikea, nie?
Mam nadzieję, że natrafimy na odpowiedni materac i szafkę, którą będę sobie mógł kupić.
To Ikea.
No i w sumie tyle.
Udało się.
Tak jest, udało się, mamy szafeczkę.
Jakiś młody!
Jedna szafeczka będzie pięcioszufladowa zamiast jednej wysokiej.
<laughs> Nie przejedź go.
Tam na spokojnie w pięciu szufladach zmieszczę sobie spodnie, koszulki, bluzy, może jakieś jeszcze drobiazgi.
Tomasz Hajto w Ikei.
Wziąłem sobie też szafeczkę, która będzie stała u mnie koło łóżka, która ma 4 miejsca.
Castorama?
Tam będę jakieś miejsce na jakiś telefon, takie najpotrzebniejsze rzeczy, jakieś okularki i tak dalej, i tak dalej. 70 na 70 na 35, git, bierzemy. Materac jednak wziąłem sobie tańszy, bo tych droższych i tak nie było, nie były dostępne w Krakowie, a na czymś dzisiaj trzeba spać. Hop. I pyk. Do kasy.
Ale Gucci bag jest, co?
I co, pokój masz gotowy w zasadzie.
Tak, fajnie, że się udało kupić takie rzeczy, które będą tam pasować wymiarami, bo naprawdę pokój jest tak mały, a łóżko zajmuje tyle miejsca, że ciężko, naprawdę tam coś ciężko dobrać, więc w sumie jestem zadowolony.
No to Ikea, teraz widać. <laughs> EWRON lepsza Agata Meble.
No i fajnie, że też nie wydaliśmy na to grosi.
Agata Meble, by the way.
Na razie zamknęliśmy się w tysiaczku, ale jeszcze będziemy musieli przecież wyposażyć sobie całą kuchnię w talerze, sztućce i różne inne rzeczy, więc tam też wyjdzie pewnie trochę siana.
To jest jak ja bym zrobił firmę i bym nazwał Kamil Czajniki.
Uwaga, auto.
Zobaczymy jeszcze, czy wujasa poniesie fantazja z zakupami.
Pogo.
Mam nadzieję, że nie. I pyk, załadunek pomyślnie ogarnięty.
Who asked?
Teraz jedziemy odebrać materac. Jojo, kieruj.
Dobra, i wracamy do nich. Dojechaliśmy na miejsce, zaraz wyciągamy wszystkie swoje rzeczy. Ja dzisiaj półeczek jeszcze nie będę składał, ponieważ zaraz uderzamy na live'a.
EWRON, bardzo cię lubię. O kurczę.
Na Twitchu oczywiście, do domu ekipy, do głównego domu ekipy. Więc w sumie dopiero rano poskładam sobie półeczki. Wtedy pokażę wam, jak to wszystko wygląda, jak wygląda już umeblowany pokoik.
EWRON, czy będzie zmiana pandy za bambusy?
A tymczasem dzisiaj się z wami żegnam i widzimy się jutro. Siemka. Siema, siema ziomeczki, dzień drugi naszej tutaj wprowadzki, można to tak nazwać.
Ziomeczki!
Jak widzicie, dużo kartonów, bardzo dużo kartonów. Szczerze, nie mam pojęcia, czy mi się to tutaj wszystko zmieści.
Monitor był. Monitor jakiś, LG.
W tych pudełeczkach mam tutaj szafeczkę, która wyląduje w tamtym miejscu. Na niej będę sobie kładł wieczorem jakiś telefon, portfel i tak dalej, i tak dalej.
Ej, spoko taki pokój.
Takie najpotrzebniejsze rzeczy, które powinienem mieć pod ręką jakby od razu. A tutaj te dwa pudełeczka wielkie to jest szafa, komoda można tak nazwać, która stanie właśnie w tym miejscu i w niej będą wszystkie ciuszki.
Fajny.
Mam ich tutaj trochę, bo jest cały tutaj karton.
EWRON, umiesz pływać? Umiem.
Tam jeszcze w torbie mam jeszcze trochę, więc tych ciuchów trochę jest.
Chyba.
Natomiast jest większy problem, tak, tutaj mam kompa, więc z jego złożeniem nie będzie problemu i jakby z jego
Jebać PiSa skurwysyna.
Nie, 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 nie.
umiejscowieniem również nie będzie problemu. Natomiast zastanawiają mnie bardziej te dwa pudła, mianowicie to i to. W tych pudłach mam różne, wszystkie inne rzeczy, typu jakieś tam obrazy, dokumenty, buty przede wszystkim.
Nie.
Mam strasznie dużo butów, więc nie mam pojęcia, gdzie je tutaj upcham. Ta szafka ma ogólnie 5 szuflad, więc mam nadzieję, że jakieś dwie uda się zagospodarować na te buty, ale mamy też szafy tam przy wejściu, więc myślę, że z tym nie będzie problemu.
A gdzie miejsce na telewizorek? Walić telewizorek.
Największy problem będzie z tym. Tutaj mam najwięcej takich
Co jest? Lamę ma! Też mam taką.
rzeczy, z którymi no nie wiadomo co zrobić. Tutaj od Tromby dostałem jakieś kosmetyki samochodowe, które dostał od widza w paczce, więc mi się na pewno przydadzą.
Aha.
Szczególnie, że wkrótce wlatuje nowa furka, więc będę ją pewnie pucował 10 razy dziennie.
Kilof z lamy.
Także jak widzicie, mam tutaj całkiem sporo kosmetyków, no i musi być na nie jakieś miejsce. Jakby jedynym wyjściem jeszcze jest przesunięcie łóżka do tej strony, a tam wstawienie jakiejś większej szafki. W ogóle myślałem o tym, żeby w ogóle tutaj wrzucić mniejsze łóżko, no bo po co mi takie wielkie, a zajmuje <laughs> 3/4 pokoju. No także tak to właśnie wygląda. Za chwilkę będę zabierał się za składanie tego, tylko czekam na wkrętarkę i na drugą kamerę na timelapsa, żebyście sobie zobaczyli, jak sobie tutaj poradziłem ze składaniem tego.
Pog. Ej, jakieś fajne biurko potrzebuję w sumie. Kilof z lamy, Craigazm. Dobra, to już chyba nic nie będzie pokazane.
Co jest?
Jest pokazane.
Pudła.
One mi się tak podobają.
O.
Jeszcze jak są różnokolorowe, jakieś właśnie takie
To nie jest takie niezwykłe.
Dzięki bardzo, Wojwnik.
niestandardowe, jakieś na przykład różowe czy coś, to mi się tak podobają. No tutaj by różowa nie pasowała, ale i tak wygląda fajnie.
Tu się robią burgerki, proszę
O
Alfa,
bardzo, ale
kurczę.
dzięki bardzo za 5 miesięcy.
swoją śmieszna historia. Siedzieliśmy sobie wczoraj z Majkiem, druga w nocy, zamiast stwierdzimy, dobra, zamówimy sobie burgerka, no to pyk. Wbijamy jedyny
Czyli to mieszkanie jest takie bardziej przyziemne, można by powiedzieć, no nie?
na Uber Eats się zamówiliśmy, 2 godziny czekaliśmy, 2 godziny, po czym przyszła wiadomość. Zamówienie zostało anulowane. No więc co jest?
Miałem tak z żabką dzisiaj rano.
Dlaczego anulowane? Przyszło po 2 godzinach, no i piszę do nich, napisałem do nich skargę, że nie przywieźli zamówienia, po 2 godzinach mi powiedzieli, że nie ma burgerów i jeszcze ściągnęło mi hajs z konta.
Też mi anulowali, a 3 bita sobie zamówiłem. Buba to drugie, zawsze. Miałem tak czat sadgę.
Po czym dzisiaj rano znajdujemy zamówienie na siat powieszone na ogrodzeniu. Nie powiedzieli nic, nic nie powiedzieli.
Ja pierniczę.
Tu jest 3/4 miejsca w tym pokoju zajmuje łóżko.
Jaki skam w ogóle!
O nie, faktycznie malutko, ale w sumie łóżko, komputer, coś więcej, no.
Nie, no zmieszczę się. Tam będzie szafa i tyle. Więcej mi nic nie trzeba.
Ciasne, ale własne, jak to mówią.
Dokładnie tak.
<laughs> Ależ to. Tutaj można sobie się z leżaczkiem położyć i się normalnie opalać.
Można. No mamy parasol, tam sąsiedzi mają parasol, więc my też sobie zostawimy taki fajny parasol.
Albo coś tu wstawić.
Jakieś lampeczki sobie przyzdobimy sobie tu ogrodzenie lampeczkami, żeby było klimatycznie.
Ej, świetnie to wygląda.
No i będzie całkiem sympatycznie.
Ale nawet taki basenik mały można postawić, żeby się w
EWRON, nie no, EWRON 3 bita to już trochę
No.
lato ochłodzić.
przesada. Co? Czad, jeżeli ktoś nie lubi 3 bitów, to nie podam mu ręki. 3 bity są totalnym pogiem.
Chyba, może jakiś mały tag, ale nie wiem, jakie to jest obciążenie, ale generalnie szpilka na szafka mówię, żeby tu nie można wchodzić, bo się można przedziurawić, bo jest tylko 15 cm gruntu i można przedziurawić dach i będzie woda spływać do
3 bity są super. Koksem są 3 bity. EWRON nie czyta czatu?
O szkurka.
środka.
Ja czat wymyślam sobie wszystkie wiadomości.
No dobra, to może lepiej wody tutaj nie dawać.
Tak naprawdę nikogo na czacie nie ma. Właśnie, a co jak wy nie jesteście prawdziwi? I ja żyję w symulacji i wy nie istniejecie.
Dobra, siemaneczko, przekmincie to, szafeczka już tutaj jest złożona.
Ja pierdzielę.
Oczywiście bez instrukcji składana, no bo jak mnie nauczyli, instrukcji się nie używa w takich momentach. Nie no, żartuję tutaj, przecież instrukcja jest, ale
Czat! Dobra, pytanie odnośnie instrukcji. Czy ja w klimatyzacji mam jakieś dwa korki, w których jest ikonka wody? Ja mam... Po co to jest, czat? Kto wie? Jest jakaś inteligentna osoba na czacie? Normalnie jest jakiś kurek i coś, jest ikonka wody. I co ja mam zrobić? Nalać tam wody? Nie wiem. Nalać wody. Dla wygody. To jest opcjonalne, żeby wilgotne było powietrze. Wilgoć to jest. Nalać wodę. Wypić. Zabij się. O. Dobra, to już wszystko wiem.
do tamtej faktycznie nie dali instrukcji, nie było instrukcji, więc te ścianki były tak dziwnie poukładane, że bawiłem się z tą szafką chyba z godzinę, a dało się ją złożyć dosłownie w 10 minut, tylko trzeba było wiedzieć, który element pierwszy.
Dalej nie wiem. Chłodzenie? Nie wiem, żadne.
No ale nic, najważniejsze, że złożona.
Napluj tam.
Teraz jestem, no można powiedzieć, że w takiej połowie składania tej dużej szafeczki, w której będą znajdowały się moje ubrania.
Taką melę.
No, jak widzicie, konstrukcja już jest, teraz będę tworzył szuflady i później będę sobie wszystko już do tych szufladeczek wkładał.
Wlej tam Monstera, będzie ci pachnieć. Ale Monsterem by cię capiło.
Posprzątam sobie wszystko tutaj, żeby było pięknie. Zbędne kartony wyniosę do garażu i moi drodzy państwo, pokoik będzie gotowy. I
Nie mówię, że 3 bit nie jest pok, tylko że zamawianie go na dowóz to przesada. O, i tutaj, kolego, masz błąd, ponieważ 3 bit, 3 pak i patrz, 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 patrz. Ja miałem 3 bity w takiej paczce. Napisałem 3 bit, 3 pak i są jakieś śrubki. Ale generalnie no chodzi o to, że no.
w zasadzie tyle. Dobra, kolejny update'ik, zobaczcie, szafeczka już jest złożona.
Taki pak z trzema.
Jest trochę mała, tam nie pomieszczą mi się koszulki, więc zorganizuję sobie tutaj taki stojący wieszak na koszulki i prawdopodobnie postawię go tutaj.
Ładnie ma, nie? No tylko trochę kartonów. Pog.
Tą szafeczkę sobie tutaj umieściłem, łóżko przesunąłem do tamtej ściany, dzięki czemu zyskałem sobie tutaj więcej miejsca i myślę, że jest o wiele lepiej teraz.
No i gituwa.
Ta szafeczka, będą tutaj jakieś pierdółki na niej małe, tutaj u góry też, no a w środku jakieś spodnie, bluzy, majteczki, skarpety.
No to co trzeba, jakieś oro Fall Guys szybkie? EWRON